I tak to się mniej więcej wszystko zaczęło. Usiadłam, kliknęłam i wysłałam. Ale dobra, resztę powiem później, bo teraz muszę lecieć na trening. I zazwyczaj dosłownie lecę. Piechotą czy rowerem. Komunikacja często ze mną nie chce współpracować, krótko mówiąc. Na szczęście nie zawsze musi. Już to chyba gdzieś mówiłam, ale istnieje taka podziemna sieć taksówek, które co środę wyjeżdżają z Warszawy, jadą S osiem i zatrzymują się dokładnie na Przerąbkowskiej trzy. I mimo że niejednokrotnie jest ciężko i nie chce mi się wyjść, to później uwielbiam to uczucie satysfakcji. Ale co jak co, nie narzekam na nudę. I to jest w tym wszystkim najfajniejsze. Trzeba połączyć ze sobą tyle umiejętności, że treningi nie mogą być nudne. No dobra, ale najbardziej to lubię przeszkody. Nigdy nie wiesz, co się stanie, czy dolecę, czy jednak nie, czy znowu spadnę na głowę, a może wyjdzie mi coś, co ćwiczyłam kilka miesięcy. Eee, nie wyjdzie. Tak, to lubię najbardziej. Ale wracając. Zaczynamy zabawę od nowa. Wracam tam, gdzie dokładnie rok temu spełniłam jedno z moich dziecięcych marzeń, gdzie przeżyłam jedne z najbardziej stresujących chwil w moim życiu i gdzie przeżyłam coś, co zapamiętam do końca życia. Oczywiście nie sama. W końcu po licznych ustaleniach i dyskusjach pojechaliśmy. I kiedy ja szykowałam się do wejścia na tor, po drugiej stronie areny Gliwice też trwały poważne przygotowania.
Klaudia wejdzie na rampę. Rampę, rampę, rampę!
Z takim supportem byłam gotowa. I nieważne, co się wydarzy. Już jest fajnie.